Dzisiaj niosę gołąbeczka tak bez kartoniku, tylko on sobie i będzie szedł ze mną. Nie jest to ode mnie daleko, ale żeby zapamiętał trasę. <laughs> No na pewno w kartoniku też by wiedział, gdzie był, ale tak, żeby zapamiętał. No tutaj nie mam tak 100% satysfakcji z tej mojej pomocy, ponieważ no, nóżki są poturbowane, takie ucierpiały sporo. Jest taka satysfakcja, że nóżka jest uratowana. Tutaj ładnie sobie trzyma. Trzyma się paluszkiem. No, chciałam pokazać taka środka ta nóżenka. Jeden paluszek jeszcze będzie się długo leczył. I on się podpierał na tej nóżce i podpiera się nadal, ale to prawie by odpadło, bo to wszystko było w sznurkach zaciśnięte. I teraz to jest taka pomoc, że gołąbeczek ma uratowaną tą stopę i wróci sobie szczęśliwie do statka. Takie urazy, on już jest u mnie długo. On jest od 20 października. To by było 11 dni, 11, 22 dni, czyli 3 tygodnie. 3 tygodnie on się wzmocnił. Przy jedzonku, przy witaminkach wzmocnił się. Wszystko jest zaleczone tribiotykiem. Tutaj muszę kiedyś na takie krwiaki i takie właśnie te nóżki gołąbkowe wypróbować. Marek Mareczek mi tam poleca Lioton 1000 i żeby właśnie mieszać z tym tribiotykiem. Troszeczkę tak już jak to, co stosuję i się sprawdza, no to tak <laughs> ciężko mi się przestawić po prostu. Ale myślę, będzie ok. Że będzie ok. Kiedyś na pewno wypróbuję też taki sposób. Widać, że gołąbeczek spokojny, nawet się nie wyrywa. Tam przed wypuszczeniem go sypnę ziarno, żeby miał komitet powitalny. I dzisiaj takie ładne słoneczko, jak tak ładnie słoneczko świeci, jak dzisiaj. Jest taki ładny dzień. No to tak mi szkoda tej mojej targulki, że tak myślę, żeby ją wypuścić, żeby ona sobie też zażyła takiego słoneczka. No, pojadła sobie tych minerałów. No, żeby postarła skrzydła, pofruwała sobie. Może wróci.
Uff. Już zaczyna się wyrywać, rozglądać, bo to znajome tereny, więc tutaj tak sobie tutaj położę. Pewnie ucieknie, ale na chwilkę. Na najbliższy punkt zlądował na najbliższym punkcie, czyli tutaj taka wiata od pergoli, daszek od pergoli, przepraszam. On tam jest z tyłu, tutaj na pierwszym planie, ale tu za tym gołąbkiem. Zaraz może z drugiej strony go zobaczymy. O, widać go. Ta nóżka mu się ułoży. Nie będzie źle. To jest to statko, gdzie jest orzełek, gdzie są lotnicy, gdzie są te maluszki. No ale też był tutaj ten gołąbeczek z PMW, więc troszeczkę tak... A co one tak razem siedzą? Może to jest jakiś... Nie, to nie. Myślałam, że może to jest samiczka, bo to chyba w ogóle jest samczyk. No to już się teraz trochę pocieszyłam, bo tak mi było trochę nie tak, że on tą nóżkę ma jeszcze taką, ale widzę, że tutaj już sobie siedzi szczęśliwie. A może to jest jego partner, partnerka. I tak trochę ma pretensje, że tak późno wraca. Po 3 tygodniach. I mu się przygląda. Taka zafrasowana ta gołąbeczka. <laughs> No tak z praktyki to wiem, że takie gołąbeczki ułoży mu się nóżka, będzie sobie radził. No musi sobie radzić, bo przecież on sobie po prostu radził i bez tego, tylko że tam było zagrożenie, że mu odpadnie ta nóżka. Tu są te maluszki. Nie wiem, jak już to jest z tymi maluszkami. Tu są te maluszki właśnie. Zaraz tu dostaną też jedzonko. No takie mizerne te gołąbki. Mizerotki takie. Może też spać im się chce, bo to jest słoneczko tak ładnie świeci. No tu taka sirotka. Tu taka sirotka mała. Sirotek taki. Patrzę, czy sobie nóżek nie zaplątał gdzieś gołąbek. Bo tutaj buszują w takich śmieciulkach.
Tu taka cała brygada, tu orzełek gdzieś był, tu jest ten lotnik po prawo z TPS-em. No, także fajne przywitanie, niech sobie korzysta ze słoneczka. Gołąbek. Te maluszki to takie, no to już taka późna pora właśnie, gdzie nie ma nasionek, nie ma... O, biegnie, biegnie. Myślał, że jakieś jedzonko. Zaraz dostaniesz, kochanek, jedzonko. No cóż, będę obserwować, co to się dzieje, czy nie potrzeba będzie jakiejś interwencji. Dzisiaj jest ładny dzionek. Tu dużo witaminy też pewnie dla gołąbka, takie słoneczko. No, to się na zaloty nawet zebrało. Nawet na zaloty przy tym słoneczku. Jejku, to taki maluszek, on do wszystkich gołąbków biega, żeby go nakarmiły. I on jest taki całkiem spory. No i co tu się wypróżnić? A już to jeden mi na torbę sfrunął, a one już tu takie są ze mną zaprzyjaźnione, że one tu już w ogóle się mnie nie boją. No z jednej strony to dobrze, bo gdyby któryś wymagał pomocy, to łatwiej wtedy go złapać. Nie no, maluszek się już tak jeden i drugi się ożywił, bo już się martwiłam, że trzeba będzie zabierać do domu. Tamten, który jest u mnie maluszek, no tak go obserwuję, no bo co? Obserwuję. Bo tam nawet pani Darunia mówi, czy to nie początki PMW, że gołąbeczek, ale tu tak widzę, że ten drugi się trzyma, to znaczy, że tamten też musi być okej.